Siemano, z tej strony Darcio, witam was widzowie w kolejnym filmie na moim kanale. Na samym wstępie zachęcam cię do dania subskrypcji, abyś nie przegapił kolejnych materiałów na moim kanale. Bez dalszego przedłużania lecimy z filmem. Dzisiaj tak na zakończenie roku postanowiłem, że widzowie porozmawiamy sobie dla odmiany po tych wszystkich rankingach o jakiejś postaci z JoJo. A jako że aktualnie staram się omawiać dla was Diamond is Unbreakable, to wybór wręcz musiał paść na kogoś z głównej obsady i tak spotykamy się tu dziś, aby porozmawiać o naszym kochanym artyście mangowym o imieniu Kishibe Rohan. Dla ciekawości tak właściwie dodam wam, widzowie, że jest to chyba autentycznie moja ulubiona postać z czwartego partu, o ile nie ogólnie z serii JoJo, także no nie ukrywam, będzie ciekawie. Kishibe Rohan, ach, od czego by tutaj zacząć? No to na pewno trzeba wspomnieć o tym, że jest on jedynym póki co i chyba najbardziej znanym artystą mangowym w całym JoJo. Na przestrzeni serii widzieliśmy kilka jego pozycji, takich jak m.in. dobrze wspominany przeze mnie Pink Dark Boy i tak dla ciekawych dodam, że najpewniej jest on odzwierciedleniem postaci samego autora Hirohiko Arakiego. Ponieważ tak jak kiedyś pamiętam, że czytałem o tym, że był jakiś wywiad z Arakim, podczas którego to dostał on pytanie, z jaką postacią się utożsamia. I tak usilnie utożsamia się on właśnie z postacią Kishibe Rohana, co raczej nie powinno być wcale dziwne, no bo wiecie, mangaka do mangaki raczej pasuje. Zapewne jakaś część z was, która jest być może artystami albo chociażby tworzy coś kreatywnego typu pisanie książek, tworzenie rzeźb czy też właśnie filmów, wie, że najlepszym uczuciem dla twórcy jest poczucie natchnienia oraz motywacji. I tak wtedy, kiedy już się ma ten genialny pomysł na załóżmy to no film, no bo najbliżej mi do tego, to realizuje się go praktycznie od razu. No i nie zważamy wtedy między innymi na czynniki zewnętrzne, tylko staramy się uśmiechnięci stworzyć nasze dzieło napędzani jakąś myślą i pomysłem. I Kishibe Rohan jest naprawdę najlepszym możliwym przykładem takiego człowieka, w życiu którego to liczy się jedynie jego własne hobby. No i na przestrzeni odcinków widzieliśmy m.in. jak oddawał się tworzeniu mang, nie zważając na takie rzeczy jak m.in. sława, uznanie czy też bogactwo, ponieważ po prostu żył, aby tworzyć swoje ukochane dzieła, a te rzeczy, o których przed chwilą wspomniałem, traktował raczej jako coś, co tak czy siak przychodzi z jego ciężką pracą, także raczej się o to wszystko nie martwił. Ale no właśnie, skąd tak właściwie czerpać inspirację do swoich dzieł według Kishibe Rohana? Rohan jest naprawdę genialnie stworzoną postacią, jeżeli chodzi o właśnie motywację, ponieważ czerpie on ją z ludzkich doświadczeń oraz ogólnie szeroko pojętej rzeczywistości, która nas otacza.
Tak jak to widzieliśmy m.in. w jego spin-offie Tu Spoke Kishibe Rohan, jest on niesamowicie ciekawy świata. Ta ciekawość, która za wszelką cenę pragnie po prostu odkrywać, by zdobywać potrzebne mu doświadczenia, które potem może z łatwością przelać na karty swojej mangi, bo tak prawdziwe przeżyte doświadczenia są najlepsze ze względu na ich autentyczność. Najlepiej jest nam pisać o czymś, co już przeżyliśmy. O tym, co już tak naprawdę zgłębiliśmy od podszewki, pojęliśmy wręcz samą istotę danego zagadnienia, co pomaga nam łatwiej się wczuć. To raczej oczywiste, no bo powiedzcie, czyja książka o jakiejś wyprawie będzie lepsza? Bajkopisarza, który jedynie widział relacje innych ludzi o jakimś miejscu? Czy może osoby, która była tam i rzeczywiście na własną rękę chłonęła zaprezentowaną przyrodę? W tym wszystkim jest jeszcze Heaven's Door, który służy Rohanowi jako taki przyrząd do badania m.in. doświadczeń innych ludzi. I tutaj przykładem niech będzie nam nasz ukochany Koichi, którego to doświadczenia były tak niesamowite i tak bardzo odległe od tego, co widział i przeżył Rohan, że ten postanowił użyć ich do swoich dzieł jako coś niezwykle oryginalnego. Oczywiście tutaj też pojawia się egoizm związany z tym, że nie myślał on wtedy o odczuciach samego Koichiego, który no musiał jednak cierpieć przez to, że Rohan go dosłownie w garści, ale jako artysta jest on raczej, wiecie, bardzo otwarty i stonowany, czego dobrym przykładem niech będzie to, że jest on pasjonatem sztuki w ogólnym tego słowa znaczeniu. No ale dobrze, zapytacie być może teraz, dobra Kacper, nie da się ukryć, że Rohan wielkim artystą jest, ale jakim tak właściwie jest człowiekiem prywatnie? Otóż widzowie, tutaj pojawia się poważny minus postaci Kishibe Rohana, jakim jest ta jego egoistyczność, o której już wspomnieliśmy, oraz ogromna arogancja. Jako wielki artysta patrzy na zwykłych ludzi z góry, od razu biorąc siebie jako tego głównego artystę. Wiecie, jedynie nieliczne osoby, które Rohan uważa za godne, to takie, które czymś się po prostu wyróżniają. I tak z jednej strony mamy Koichiego, który przeszedł ogromną drogę rozwoju, czego Rohan jest wprost ogromnym fanem i inspiruje go postać, jaką jest Koichi, oraz oczywiście Tonio Trussardi, który absolutnie oddaje się swojej pasji, tak jak właśnie Rohan, czego skutkiem było zdobycie jego aprobaty. Tutaj łatwo można zobaczyć, że Rohan wprost uwielbia takie osoby, które równie podobnie jak on kochają swoje hobby i oddają mu się niemal w 100%, aby stać się najlepszym w danej dziedzinie. Tym wszystkim jest oczywiście dobro, ale zazwyczaj właśnie kieruje się on własną ciekawością oraz egoizmem, nie zważając na możliwe konsekwencje swoich działań. I wiecie, jego nienawiść do ludzi jest głównie ukierunkowana w stronę osób, które po prostu są irytujące oraz no, są oszustami bądź czymś w tym rodzaju. Dlatego też Kishibe Rohan naprawdę szczerze nienawidzi Josuke, który w swojej cwaniakowatej naturze wielokrotnie starał się oszukać Kishibe Rohana, nie oddając mu m.in. należnego szacunku.
Ostatecznie postać tą można jak najbardziej traktować jako kogoś dobrego, aczkolwiek czasami pomimo swojej dojrzałości, o której nas tak ochoczo przekonuje, jest w stanie popełnić masę błędów, które oczywiście potem stara się jakoś naprawić. Koniecznie napiszcie, jakie macie odczucia w stosunku do postaci, jaką jest Kishibe Rohan. Na dzisiaj to by było tyle, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, no to zachęcam was do bicia na mojego Discorda. Widzimy się w kolejnych materiałach, do następnego, bye!